Pani polityczka republikańska, senator republikański, szczerze nam wyznała, o co chodzi Stanom Zjednoczonym. Posłuchajmy jej chwilkę.
In, in a world where we talk much about a number of our adversaries and the significance to our country, we need to recognize that China is our number one pacing threat.
Musimy uznać, że Chiny są zagrożeniem numer jeden dla Stanów Zjednoczonych.
The Chinese Communist Party is everywhere.
Komunistyczna Partia Chin jest wszędzie, nie tylko w regionie Indo-Pacyfiku, ale i w naszym własnym podwórku.
It's not just in the Indo-Pacific region. It is in our own backyard. And we see this through many examples.
Na przykład Chińczycy kupują cenne grunty rolne w całych Stanach Zjednoczonych.
Um, one, the Chinese, they have been purchasing valuable farmland all across the United States of America.
Jeśli oddamy do tego, jeśli dodamy do tego całą ziemię, którą już kupili, będzie ona prawie porównywalna do mojego rodzinnego stanu Iowa.
You add up all of the acres of Chinese-owned farmland, it is nearly the size of my own state of Iowa.
Chińczycy sprzedają Meksykowi prekursory, związki chemiczne do tworzenia fentanylu, narkotyków.
That's a lot of land, folks, a lot of valuable land. Number two, the Chinese are sending precursors to fentanyl into Mexico.
Wcale tego C I A nie ma pod kontrolą, który następnie wysyłany jest przez granicę, otwartą granicę do Stanów Zjednoczonych.
So whether they are manufacturing it and smuggling it into the United States or sending it into Mexico and
A więc Chiny, proszę Państwa, są największym zagrożeniem. No i teraz, proszę Państwa, tę narrację przełóżmy na działalność, retorykę niektórych e, polityków, wszystkich polityków systemu i dziewięćdziesiąt procent polityków antysystemu e, działających w Polsce. I już jesteśmy w domu. E, z kim mamy e, tak na dobrą sprawę do czynienia? Proszę Państwa, przecież mogą wziąć się tam do roboty w Stanach Zjednoczonych. Przecież e, ci senatorowie to są poważni biznesmeni. E, całe dnie spędzają, proszę Państwa, na, na pindrzeniu się przed lustrem, układaniu fryzur, e, poganianiu swoich służących w swoich e, pałacach. E, mogli wziąć by się do pracy po prostu. Mogliby społeczeństwu amerykańskiemu e, nie narzucać tyle ograniczeń. Po co te ograniczenia narzucają? No, żeby korporacje miały lepiej, żeby oni mieli lepiej, żeby cały czas e, przeciętny obywatel amerykański e, w dobrej kondycji był trzymany, żeby, choć i tak obywatelowi amerykańskiemu nie żyje się źle w porównaniu z tym, co nas tu w Europie czeka. Ta retoryka przypomina takie zachowanie takiego nygusa. Nie potrafi nic zrobić, a chciałby mieć, no to napaść kogoś i, i obrabować. Tak? To jest, to jest ich retoryka. Ja, ja się cieszę, że są Chiny, że, że tak ofiarnie pracują. Dzięki temu my, my mamy dostęp do pewnych dóbr, które pewnie jeszcze by nie istniały. Myślę, że gdyby nie Chiny, proszę Państwa, to jeszcze byśmy mieli oferowane gdzieś za dwa, trzy tysiące dolarów komputery klasy Pentium. Tak by, tak by to było, gdyby nie, gdyby nie Chiny. No, przełóżmy to na inne dobra. Sami oczywiście możemy te dobra wytwarzać, ale proszę Państwa, no, pieniądze są marnowane dla jakichś cwaniaków, którzy udają, że jakieś tam innowacje wprowadzają, udają, że jakieś tam inwestycje robią. Proszę Państwa, wszystko strasznie przepłacone, a potem, a potem ci ludzie nagle gdzieś zawijają fortuny i wyjeżdżają do ciepłych krajów. Nie zazdrośćmy Chinom, a narracja antychińska na terenie Polski to jest agenda Stanów Zjednoczonych. I takich rozszyfrowujmy tych wszystkich ludzi.